Witamy w kolejnym odcinku Wyrwanych z kanapy. Dzisiaj ruszamy nie opodal Bournemouth, no tak w rejony powiedzmy. Adaś tutaj, proszę bardzo.
Tak, jedziemy na fajne pole namiotowe. Będziemy testować nasze namioty na dachu w samochodzie.
Tak. Samo tutaj widać nawet. A przed nami Arturo, tym razem nie z nami na pokładzie, tylko przed nami ze swoim namiocikiem na dachu.
Tylko właśnie. Tak, będziemy testować to na kolejne przygody, jak te namioty się spisują. I no teraz jeszcze nie zdradzę, jaki jest plan, ale niedługo będziecie update'owani, co zrobimy w lato. Więc teraz są bardzo ważne testy tych namiotów, czy będzie wygodnie nam, czy się szybko rozkładają, czy wszystko jest ok z nimi. Ale z tego, co widzę, to będzie super.
Będzie cacy. To do zobaczenia w trasie albo już na kampingu. Bye! Dojechaliśmy na camping. Nie bardzo wiemy, gdzie mam się kierować. Artur nie wie. Caution, caution. Wjeżdżamy, proszę bardzo. Camping. I mam osiołka, widziałam osiołka. I flaga walijska, proszę. To jakieś namioty są. Nie wiemy, czy powinniśmy tu wjeżdżać, ale pewnie tak.
Tak, wjeżdżamy normalnie.
Kto się tak cieszy? Proszę, patrzcie, jakie mają. Już tak szybko porozkładane, że hej. Uważaj na paluszki. Nie no, ty to, Artur, to masz willę normalnie. <laughs> Adam już wjechał. Jak tam, Adaś?
Tak?
Jak tam?
Kurwa, jak Baba Jaga.
Ciekawe, jak to się płaci za to. O!
A na jak jest?
Jedziemy sobie. Trochę zimno. No nie, teraz z tej strony zawiewa.
Artur siedzi u siebie w McDrive'ie.
<laughs> Teraz z tej strony zawiewa, no.
My siedzimy pod daszkiem jego willi, Carringtona. Tutaj obok nasz stoi, zobaczcie, tu jest. No pogoda się załamała, ale
Koksasan!
Jutro ma już być spoko.
Oby.
Więc liczymy na to, bo mamy iść na spacer. Znaczy, na szlak.
Nie wiem, teraz mnie zawiewa. Co się to tak jak z tym dymem z ogniska. Jak się przesiądziesz, to od razu na ciebie leci. To z deszczem jest to samo.
To się musi wypadać, ale tak się zawiesiło, że...
No, to więc zobaczcie, jesteśmy na fajnym polu namiotowym. W takiej dolince pomiędzy górkami.
Nie mamy pojęcia, ile się płaci i gdzie się płaci.
8 funtów chyba za osobę. Przyjdzie do nas, to mówię wam gotówkę, tak.
Przyjdzie, pewnie będzie chodził i zbierał jak swój punkt.
Tak.
Podobno jakiś bardzo miły pan tutaj zarządza tym.
Tak. No, to więc...
Zdrówko.
I tak, o proszę tutaj.
Ja jedyna pijąca, dwa piwka mam.
Tak. A ja z Arturem
Prima.
Afrimalt.
Widzę, że ten deszcz się ze mną nie lubi.
Bardzo dobre. Więc.
Cześć, jak tam? Jak tam?
Déjà vu. Mamy déjà vu, kurwa, z lata. Wiem, co robiłeś poprzednie lato. <laughs>
Kurwa, mamy pecha jak dzisiaj.
Ale i tak mamy lepiej niż w polskich górach teraz, no bo tam śniegu. A u nas tylko deszczyk. Taki tam malutki. O, zbliżenie na dupkę, proszę bardzo, dupka reżysera.
Kurwa.
I przydałby się jakiś paper.
Nie, bo on to odpali ten. Ma tam taki ten, od gazu to odpali. Ci mówię, ten ma już konkretny plan, jak to odjarać.
Co od gazu?
Nie ma tego?
A, tej miotacza płomieni, kurde.
Nie mam, no kurwa, skąd mam?
O, to widzę, że chyba muszę do sąsiadów pożary iść.
Dajmy mu szansę, dajmy mu szansę.
I tak było w 45.
Jakby ktoś nie wiedział, to Artur ma 18+. O Boże. Adam, proszę cię, rozpal to. Szamańskie tańce Artura.
Szamański taniec Artura.
Ogień przywołał.
Ogień jest.
Jest ogień, jest ciepło, jest od razu lepiej.
Tak, jest walijskie lato. <laughs> Powtórka, ale słuchajcie, dzisiaj mamy nasze domki na autach.
To jest walijska wiosna, proszę państwa.
Czyli już całe szczęście nie będzie przeciągu w namiocie.
No nie.
No nie wiem, wyżej to trochę może wiatr.
Od dzisiaj w wypełnianych dokumentach tutaj w UK wpisujemy Gypsy Travels.
<laughs> Tak. No, ale nie ma to jak. A, ogień jest, jest cieplutko.
Tak było w 45. W okopie.
Artur wie. No widoków nie ma, bo wszystko jest w chmurach.
A jak nie ma.
No liczymy, że przestanie trochę, ale no trudno.
Ale te spodnie to rewelka, ci mówię.
Mi się podoba, bo one są fajne, luźne i wygodne.
No, ci mówię.
Ja mam krótkie spodenki pod spodem.
Wahalełko sobie da normalnie na luzie.
O Boże. Musiałeś?
Co?
<laughs> Musiałeś.
Nie byłbym sobą.
Wiesz, ja muszę sobie wyobrazić od razu wszystko.
Tak jak w zegarku. Bim, bom, bim, bom.
No, całe szczęście humory nam dopisują. Znaczy jest fajniej niż było wtedy, bo przynajmniej mamy ten...
Słuchajcie, no każda pogoda ma swoje wady i zalety, no.
Tak.
Przynajmniej mamy rzeczywiście, chcieliśmy przetestować namioty, to był nasz główny cel, no to
Tak.
Oby te plusy nie przysłoniły nam minusów.
testujemy. Tak.
Tak. Zgadza się.
Dajemy radę, no zobaczymy, jak przeżyjemy noc. Ale do nocy jeszcze długo, którą mamy godzinę, panie reżyserze?
Słuchaj, mamy ogrzewane samochody w razie, bo to nie jest problem przecież.
Nie wiem. Tak.
No.
Artur Cwaniaczek, kurde, ma ogrzewane fotele, podgrzewane fotele jeszcze na dodatek.
Przecież mogę cię na jedno wpuścić, jak to bardzo będziesz chciał.
No, dlatego mówię, zawołaj, Ada!
No.
Nie, ja zostaję w mojej willi. No i...
No to śmieszne jest, no kurde. Słuchajcie, jakbyśmy przyjechali tutaj, byłaby ładna pogoda, to co to by było za przeżycie? Byśmy przyszli...
Dużo fajniejsze, bo bym się uwalił, bym leżał.
Cicho bądź.
A nie, unikam.
A tak to się musisz poruszać chociaż, później byś narzekał.
Unikam deszczu, unikam deszczu.
No niestety my jak zwykle mamy szczęście do kampingowania. <laughs> Ale...
Tak widocznie musiało być.
Nie, po prostu wcześniej zapadnie, zapsztyk będzie wcześniej.
<laughs>
Godzina 9, wszyscy idą spać.
Minut 30.
Zapsztyk, zapsztyk.
Piąta rano.
Tak.
Gaszą światła. Odpalają Cadillaki, wskakują w pasiaki.
O Boże.
No.
Cudownie.
Idzie na kompanii, zapsztyk, zapsztyk. A 6:30 pobudeczka.
No.
Rozpalamy ognisko, żeby się ogrzać.
Ja już czuję siebie, jak będę rano schodzić po tej drabinie taka nieprzytomna.
Żebyś nie pierdolła ty.
No, właśnie o to się boję.
No. No, a my tu mamy, o, proszę was, nasze leże. Jest pięknie.
Poczekaj.
O.
No.
Mój namiot to jak jakiś strach na wróble, ty butelki jak kurwa dziecko kukurydzy.
<laughs> Dziecko kukurydzy.
Więc jakoś to trzeba radzić.
Zgadza się.
No więc kochani, zobaczcie, mamy taki camping. Tam dwa zmarzluchy <laughs> siedzą w aucie, się grzeją. Ja siedzę w namiocie. Pogoda jest tragedia, no po prostu tragedia. No to jest gorzej niż tragedia. Słuchajcie, kochani, no myślimy nad decyzją, żeby zawrócić po prostu do domu i robić te testy kiedy indziej. No bo jeżeli ma nas tu sponiewierać, a pogoda pokazuje na to, że będzie strasznie, to więc nie wiem, czy to jest sens. No, zobaczcie sobie ten Armagedon. Zobaczcie, co się dzieje. Jest masakra, nie? Leje deszcz, wieje. No i teraz właśnie nie wiem, co zrobimy, no. No. Ada! Ada!
No. Ja podejmuję tą decyzję i spierdalamy.
No. Spierdalamy, tak? Spierdalamy! No dobra, słuchajcie, no to robimy rząd.
Kurwa, ale...
Zobacz. <laughs>
Idziemy stąd!
O kurde, zobaczcie to, co się dzieje.
No trzeba chwilę poczekać teraz, żeby nie ten...
To jest masakra, masakra.
Żeby tak nie napierdalało, no bo teraz przy tym wietrze to...
No wali złem, no.
Dobra, nie wiem, kurwa, nie pomogę ci. Zamknij to okno, bo ci tu napada deszcz.
Co? Co, Artur?
Nie, no to ja podejmuję tą decyzję, jedziemy stąd, to nie ma sensu, się rozchorujemy tylko, kurna.
Artur?
Co? Dla mnie to...
W drodze głosowania.
Kurwa, dla mnie to jest chore.
Czyli <laughs> chodź tu, chodź bliżej, powiedz do ludzi, co się dzieje.
Dla mnie to jest to chore.
Słuchajcie, ja go przybliżę, bo nie może wyjść spod tego. Mów, Artur.
Dla mnie to jest to chore tutaj <laughs> siedzieć.
Wiatrem napieprza, złem, zimnym, kurwa.
Słuchajcie, no wali z łeb strasznie.
To normalnie to jak za... To jest normalnie... Koszmar!
Koszmar!
Wakacje przy tym... Tropiki!
Nie no, idziemy. Nie wiem, jak my to zrobimy, ale trzeba się zrobić.
To wakacje przy tym to były tropiki na wakacjach. To jest, teraz to jest normalnie daj spokój.
Nie no, bo chodzi o to, że nawet jeśli byśmy zostali, to już teraz się wychłodziliśmy. W nocy nam dowali jeszcze, kurna, i będziemy chorzy później.
No.
No to.
No, prawda jest taka, że przemoczyło nas, to grubo nas
No.
No właśnie.
przemoczyło.
My byliśmy przygotowani na to, żeby mieć jeszcze ten przedsionek.
<laughs> Ja myślałam, że będzie jakaś przerwa od tego deszczu, ale to jest po prostu tragedia.
Tak, przerwa będzie między północą a pierwszą w nocy.
Czekaj. Czekaj, bo już mi okulary spadły z wrażenia. Daj pokażę wszystkim, co tam się dzieje. I to jest tak cały czas. Nic się nie zmienia. Nic po prostu. Ja pierdolę. Dawaj poduszki, śpiwora.
Jest, kurwa.
Co? Ale sucho masz?
Sucho mam, ale to, że sucho jak zimno.
Masz.
Dawno takiego gnoju, kurwa, nie?
No to kochani, zwijamy się. Fajnie było. Długi camping. Zaczęliśmy, o której tu przyjechaliśmy? 16? 17? Jest za 18 21. To po prostu jest taka tragedia, że się nie da. Tym pozytywnym akcentem mówimy papa. Pa. Adam, dwa słowa.
<laughs> Nie wiem, bo mi zimno.
<laughs> I mokro.
Adam, Ada, Artur, ekipa nie byle jaka. Z kanapy w góry przygoda ich woła. Szlaki zdobywają, serca podbijają, śmiechem i głupotą świat cały rozpalają. WyrVani z kanapy w góry się wybierają. Szczyty zdobywają, marzenia realizują. Ekipa z YouTube inspiruje każdego. Przygoda ich czeka, życie jest piękne, nie czekaj. Rusz z nami już teraz.